Może już słyszałeś albo słyszałaś, że ostatnio w Stanach mieliśmy najdłuższy government shutdown w amerykańskiej historii. To pytanie jest, co to jest a government shutdown? Dosłownie a government shutdown to jest zamknięcie rządu. Myślę, że w Polsce takie coś w ogóle nie istnieje. To pewnie się zastanawiasz, co to w ogóle znaczy i jak to działa. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek. Wytłumaczę, co to jest a government shutdown, jak to jest możliwe, że rząd w Stanach może być zamknięty i z jakiego powodu i dlaczego to się stało tym razem. Też to już szybko chciałem powiedzieć, że dzisiejszy odcinek jest nagrywany w Nowym Jorku. To jak chcesz przylecieć do Nowego Jorku i zwiedzać razem ze mną, bo będę miał wycieczki tutaj w następnym roku, to napisz mi maila. To co to jest ten government shutdown? Raz w roku w Stanach Congress i prezydent Stanów, oni muszą się zgodzić na to, jak wydawać pieniądze. Bo wiadomo, w Stanach, tak jak w każdym kraju, są różne organizacje, które są rządowe. I jest oczywiście dużo pracowników, którzy pracują dla the federal government. Federal government to jest tak jak rząd całej Ameryki. Bo wiadomo, w Stanach wszystko jest podzielone i też miasta i stany i counties, które są w każdym stanie, to oni też mają swoje biura i swoje rządy i oni podejmują dużo decyzji. I co roku Congress i prezydent, oni muszą zdecydować, jak wydawać pieniądze. Widzicie za mną, ktoś jest zaaresztowany. Policja zaresztowała kogoś tutaj. <laughs> Ja nie wiem czemu, pewnie kradł. To raz w roku Congress muszą się spotkać i zdecydować oficjalnie, jak pieniądze rządowe będą wydane i ile pieniędzy każda organizacja i każde biuro, które pracuje dla rządu amerykańskiego, ile pieniędzy oni dostaną. I w Congress są dwa części. Jest the Senate i the House of Representatives. Pewnie wiesz, że w Stanach mamy pięćdziesiąt stanów i każdy stan ma dwa senators. To znaczy w the Senate masz sto senators. Każdy stan ma dwa. Ale też mamy the House of Representatives. I tutaj w tym House of Representatives to każdy stan będzie miał, nie wiem, ileś tam House Representatives i to zależy od tego, ile ludzi mieszka w tym stanie. Jak mieszkasz w stanie, gdzie jest mało ludzi, to będziesz miał mało tych state representatives, może jedna, albo dwa, albo trzy, a jak mieszkasz w stanie, gdzie jest dużo ludzi, to będziesz miał dużo House Representatives. I tak amerykański Congress jest podzielony. To ten House of Representatives i the Senate, oni muszą się zgodzić i potem prezydent musi to podpisać. Ale co się dzieje, Jak oni nie mogą się zgodzić. Wtedy właśnie mamy ten government shutdown, bo jak rząd się nie zgodzi, to znaczy ten Kongres i prezydent, jak oni się nie zgodzą na to, ile pieniędzy każda organizacja, która pracuje dla rządu, dostanie, to nagle wszystko się zamyka i te organizacje nie mają w ogóle pieniędzy na następny rok. I w Stanach, z tego co rozumiem, to rok fiskalny się zaczyna pierwszego października. I jak Kongres i prezydent nie zgodzili się na to, jak będą wydawać pieniądze, to nagle wszystko się zamyka. Okej, może nie wszystko, ale jak pracujesz dla rządu i twoja praca nie jest bardzo, bardzo ważna, to wtedy nagle już nie możesz pracować i musisz wziąć przerwę od twojej pracy i oni ci za to nie płacą. Ale szczerze mówiąc, nie jestem pewny, czy dostaniesz te pieniądze później. Chyba nie, bo nie pracowałeś. Ale jak twoja praca jest bardzo ważna i nie możesz przestać pracować, to wtedy musisz dalej pracować, ale oni ci nie płacą, ale ci mówią, że ci zapłacą później. Tak ja to przynajmniej rozumiem. Ale też nie chcę, żebyś myślał, że takie zamknięcie rządu jest typowe i że to się dzieje bardzo często. Ten ostatni government shutdown to trwał czterdzieści trzy dni. I z tego, co zauważyłem, od tego, co przed chwilą czytałem, jest, że jak są te government shutdowns, to się dzieje przez to, że w rządzie ludzie się nie zgadzają. I wiadomo, w tej chwili w amerykańskiej historii to jest dużo problemów przez to, że e, demokraci i republikanie po prostu się nie lubią. I to jest chyba najgorzej, jak kiedykolwiek było w amerykańskiej historii. I chyba jest najwięcej napięcia między um, partiami, jak przynajmniej ja pamiętam w moim życiu. To ten shutdown był czterdzieści trzy dni, ale ostatni to był w roku dwa tysiące osiemnastym, też jak Trump był prezydentem i to było dwadzieścia trzy dni. Jak Clinton był prezydentem, był dwadzieścia jeden dni, Carter był prezydentem siedemnaście dni, Obama szesnaście, jeszcze raz Carter dwanaście, Carter jeszcze raz jedenaście i widzicie tutaj, że tak właściwie nie było dużo tych shutdowns, które były powyżej dziesięć dni. I z tego, co czytałem, to powód, czemu ten government shutdown się stał w tym roku, jest wszystko związane z opieką zdrowotną. W Stanach mamy coś, co się nazywa The Affordable Care Act. Niektórzy to znają jako Obamacare. Nie będę mówił o wszystkich szczegółach, bo szczerze mówiąc nie znam je wszystkie, ale Obama to zmienił, bo dawniej chyba było gorzej dla ludzi, żeby dostać ubezpieczenie. Teraz chyba ubezpieczenie jest bardziej dostępne, ale też jest dużo problemów z tym Affordable Care Act, ale chyba większość Amerykanów to wspierają ten Affordable Care Act, nawet jak oni nie lubili Obama. Ale jak już mówimy o Obama, to kiedyś mój dziadek mi opowiedział żart i on powiedział, ile jaj ma Barack?
Obama. I też mój dziadek miał czarnego kota, którego nazwał Obama, bo, bo ten kot był czarny, ale to nieważne, to nie jest część tego. O, i patrzcie tutaj, jest czarna wiewiórka. Może on też powinien się nazywać Obama, bo jest czarny, ha? A wracając do tematu. Z tego, co rozumiem, to demokraci chcieli dodać pieniądze do tego Affordable Care Act, żeby, nie wiem, pomóc ludziom z ubezpieczeniem i republikanie się nie zgodzili. I przez to, że republikanie się nie zgodzili, to demokraci powiedzieli, że my tego nie podpiszemy. I dlatego ten government shutdown trwał czterdzieści trzy dni i z tego, co czytałem, to demokraci wreszcie zgodzili się, żeby to podpisać, ale że do tego wrócą chyba w styczniu. To jest możliwe, że będziemy mieli jeszcze jeden government shutdown w styczniu. To co się stało przez ten shutdown? Ponad siedemset tysięcy pracowników dla rządu przestali pracować. Na szczęście, przynajmniej ja tak uważam, że amerykański rząd, że amerykański system jest podzielony i Stany mają dużo władzy, bo jakby amerykański rząd, ten federal government, rządził wszystkim, to wszystko by było zamknięte praktycznie. A przez to, że Stany też mają swoją władzę, to nie było aż tak źle. Na przykład dla mnie, jak są te government shutdowns, to w ogóle prawie żadnego wpływu to nie ma dla mnie. Oprócz tego, że byłem w Filadelfii i miałem bilety, żeby zwiedzić uh, Independence Hall. Jak nie wiesz, co to jest Independence Hall, to jest bardzo ważny budynek, bo tam właśnie ci ludzie, którzy stworzyli Amerykę, podpisali taki dokument, którego wysłali Anglii, żeby powiedzieć im: hej, my już nie będziemy część Anglii. To ja tam miałem bilety, żeby to zwiedzić i mimo to, że to jest w Pensylwanii, to rząd Pensylwanii tym nie rządzi, amerykański rząd tym rządzi i to było zamknięte, to nie mogą iść. Też słyszałem, że były jakieś tam problemy e, z samolotami. Ale akurat jak to się działo, to miałem wycieczki tutaj do Nowego Jorku, to dużo ludzi leciało z Polski do Stanów, chyba tak z trzydzieści, może więcej. Z tego, co rozumiem, to chyba tylko dwa albo trzy osoby mieli problemy z samolotami. Ale myślę, że w porównaniu do niektórych krajów w Europie, to mało ludzi pracuje dla amerykańskiego rządu. Na przykład w Hiszpanii, z tego co wiem, to tak bardzo dużo ludzi pracuje dla hiszpańskiego rządu. To jak to by się stało w Hiszpanii, to to by było, nie wiem, tak koniec świata. W Stanach dla większości ludzi to nie ma jakiegoś dużego wpływu. Przynajmniej ja to tak odbieram. Ale jak dostajesz pomoc od rządu, to wtedy to też może być problem dla ciebie, bo rząd jest zamknięty i ty nie dostaniesz pieniędzy od rządu. Ale wiesz, ja, ja nie znam takich ludzi, którzy dostają pieniądze od rządu. Ja nie dostaję pieniądze od rządu.
To też ja tego nie widzę. To kogo to była wina, że ten shutdown się stał? Jak sprawdzisz oficjalną stronę Białego Domu, to tam napisali, że to jest wina demokratów. I jest trudno powiedzieć, kogo wina to była, bo to nie jest takie proste. Wszystko związane z polityką jest dosyć skomplikowane. To republikanie mówią, że to jest wina demokratów, bo demokraci powiedzieli: hej, macie nam dać pieniądze na ubezpieczenie zdrowotne i jak nie, to nie, tego nie podpiszemy. I demokraci mówią, że zamiast się martwić o ludziach i zamiast pomagać ludziom, to oni bardziej cenią ideologię i dlatego nie chcą się zgodzić na to i wolą mieć zamknięty rząd. A republikanie mówią, że nie, to jest wina demokratów, bo demokraci, oni chcą coś dodać. To nie było część tego, oni chcą to dodać i są uparci i powiedzieli, że jak nie, tego nie dodamy, to my tego nie podpiszemy. To myślę, że obiektywnie byśmy mogli powiedzieć, że to jest może bardziej wina demokratów, ale to, co jest ciekawe, jest, że jak oni pytali Amerykanów, kogo oni winią za to, że rząd był zamknięty, to większość Amerykanów winią republikanów. I zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, czy będziemy mieli więcej takich government shutdowns, czy one będą dłuższe. Ja uważam, że dopóki amerykański rząd i amerykańskie społeczeństwo będzie tak bardzo podzielone i wiesz, w tej chwili Amerykanie po prostu nienawidzą drugą partię. Jak jesteś republikanem, to nienawidzisz demokratów. Jak jesteś demokratem, nienawidzisz republikanów. I ja uważam, że to jest dosyć poważne. Chyba nigdy, przynajmniej w moim życiu, nie widziałem, żeby ludzie tak się czuli. I tym dłużej to będzie się działo, to uważam, że tym częściej będą te shutdowns i tym dłuższe one będą. To daj znać w komentarzach, co ty o tym myślisz i czy w Polsce jest coś podobnego. No i tak jak mówiłem, jak chcesz przylecieć tutaj do Nowego Jorku i zwiedzać razem ze mną, napisz mi maila. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.